Halo, halo, dzień dobry. Ja nie wiem, jak ma na imię mój kanał jeszcze. Jeszcze nie wymyśliłem, ale to będzie kanał poradnikowy. Jak chcecie, to może nawet w jakieś gry zrecenzuję. I dzisiaj pokażę wam, jak nagrywać na Snapa piosen- z piosenką. Bez YouTube Premium, ale nie na Spotify'u. Dla mnie to jest prostsza wersja, bo ja nie lubię Spotify'a. Tak osobiście. Przepraszam, jakby były jakieś cięcia, ale nagrywam to na drodze, bo zaraz Snapa odpalę i wam pokażę. Dobrze, pierwsze co trzeba mieć, wejść w ustawienia, skróty klawiszowe, ustawić sobie, żeby mieć podział ekranu. Wchodzicie w YouTube'a. Przepraszam za tą piosenkę, ale musiałem coś wybrać. Nie chciałem jakichś dla dzieci. Mam nadzieję, że praw autorskich nie dostanę. Przytrzymujemy, ja mam na cofaniu podział ekranu. Klikamy w Snapa. Powiększamy, tak Snapa sobie powiększam, żeby ładniej było widać na podglądku. I robimy tak. Zawsze YouTube musi być na górze, czyli musicie w YouTube wejść i podział ekranu, bo, bo na górze ta karta to jest ta bardziej główna karta. Ta dolna to jest taka poboczna, która no. I patrzcie, że to działa. Włączam tu.
No, która? Jest godzina zero jeden, zerujemy zero siedem.
No.
Jest godzina zero.
Nie wiem, czy słyszycie, ale działa.
Jest godzina zero.
No i dobrze. No i wszystko, ale nie wiem, czy wam powiedziałem, można też słuchać muzyki bez YouTube Premium. Wystarczy sobie muzykę włączyć i wyłączyć.
I tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. Dzisiaj czuję się jak nie wiem, na te alko mam pragnienie. Szota densa tańcuj mała, dzisiaj melanż jutro zwała. Jest godzina
Przepraszam za cięcia, ale jak wiecie, widzieliście, nagrywam koło drogi. Auto jechało. No tak. I teraz patrzcie. Mam i ja chcę na przykład szybko snapa nagrać z piosenką, więc ja sobie wyłączam normalnie. Teraz patrzę, o kurde, wypadek na drodze, muszę szybko nagrać. Klikam tylko w lewym górnym wróć do podziału ekranu. Szybko tu na dole wybieram snapa. Klikam piosenkę.
zero jeden, zero jeden, zero siedem. I tak buja nas do rana, jak butelka rozlewana. I tak buja nas do rana,
No i widzicie, to działa. No. I Możecie napisać w komentarzach, co mam zrobić następnym razem. Czy wam pomogłem, czy może chcecie gry jakieś. I kto zgadnie, na jaki kanał kiedyś prowadziłem po głosie, bo twarz pokażę dopiero na tysiąc subów, a celem jest moim sto tysięcy na srebrny przycisk. Jeszcze dodam wam jedno. Nie polecam nagrywać ekranu wbudowanym Xiaomi. Dziękuję, bo polecam tą aplikację. Dziękuję, do widzenia.